Jedyne, czego się boję, to to, że w naszą ziemię uderzy ogromna asteroida.
Och, co ty mówisz? Boisz się nawet, gdy mama zostawi cię przy kasie na kilka minut bez pieniędzy.
No, a kto się tego nie boi? W tej chwili całe życie leci mi przed oczami.
Nadal jestem o wiele odważniejsza od was, mimo że jestem dziewczyną.
Założę się, że nie. Proponuję challenge.
W ciągu dwudziestu czterech godzin doświadczymy stu lęków.
Przygotujcie się na siwiznę na koniec filmu.
Od jakiego strachu powinniśmy zacząć?
Może od lęku wysokości.
Aha, i jak go pokonamy? Najwyższą rzeczą, jaką mamy, jest poczucie własnej wartości Żeni.
Na twoim miejscu nie żartowałbym teraz z osoby, która może wykorzystać twój strach przeciwko tobie.
A jak?
A na przykład tak.
A, nie! A, nie ma potrzeby! Nie róbcie tego, nie! Otwierajcie i to już!
Nie otworzymy! Masz po prostu szansę pokonać strach przed zamkniętymi przestrzeniami!
Klaustrofobia!
Co?
Strach przed zamkniętymi przestrzeniami nazywa się klaustrofobia.
W tym przypadku nazywa się to zemstą!
Otwórzcie, proszę! Otwórzcie! Tak, Nicole, spokojnie, strach jest tylko w twojej głowie. Potworów tutaj nie ma, to nie jest tak źle. A może tu są? Aaaa! Nicole, poczekaj jeszcze chwilę. Kiedy Żenia cię wypuści, to się zemścisz.
A little longer than a few minutes later.
I jak się masz? Widzisz? Żyjesz! Dużo hałasu o nic.
Lepiej módl się, aby przeżyć teraz.
A!
Uspokójcie się! Walka ze swoimi lękami to idea naszego challenge'u!
No właśnie, ale to jakoś nie dociera do Nicole.
Dlaczego zawsze Nicole? Porozmawiajmy o lękach Żeni.
Trudno mówić o czymś, czego nie ma.
A może to sprawdzimy?
No co, Żenia, mówisz, że niczego się nie boisz?
Dokładnie.
A jak ci się to podoba?
Taram!
Czy to taki głupi żart, że niby boję się mycia?
To, że boisz się myć, to fakt, ale woda jest tu z innego powodu.
Wygląda na to, że mały Żenia nadal boi się nurkować.
Ale ja się nie boję, po prostu tego nie lubię.
Aha, dlatego tak wrzeszczysz, gdy na basenie kropla wody spadnie na twoją twarz.
Bo to strasznie nieprzyjemne, gdy ten płyn dostanie się do ust, nosa, uszu.
Cóż, skoro się tego nie boisz, myślę, że nie będzie ci trudno wstrzymać oddech i pochylić głowę na co najmniej dziesięć sekund.
O tak. No widzisz, nic strasznego. Wyobraź sobie, że pijesz wodę ze szczególnym entuzjazmem.
Łatwo ci mówić, nie podtapiali cię w wodzie, gdy byłeś małym dzieckiem, żebyś mógł nauczyć się szybciej pływać. Niemal nie utonąłem.
Trauma z dzieciństwa boli.
Ale tutaj na pewno nie utoniesz. Po prostu zamykasz oczy, wstrzymujesz oddech i bam!
Dobra, wystarczy. Przestańmy go prosić jak małą dziewczynkę.
Zgodziliśmy się stawić czoła naszym strachom, więc stawisz mu czoła nawet siłą. No, jeśli nie chcesz dobrowolnie.
No co, Żenia, żyjesz i masz się dobrze. Po co ta afera? Tak mi mówiłeś.
Nie porównuj swoich dziecięcych lęków do moich strasznych fobii!
Też mi fobię.
Bogdan, no i po co zaprowadziłeś nas do kuchni?
Czy chciałbyś nam przedstawić swój strach przed byciem głodnym?
Otóż nie, jesteśmy tu z powodu naszego wspólnego strachu.
A to niby jakiego?
A kuku!
A!
Tylko nie mów, że mówimy o strachu przed dziećmi!
O nie, to zbyt banalne.
Co w takim razie robi tu Amelia?
Przy wszystkich naszych wyzwaniach mamy fobię próbowania jedzenia z zamkniętymi oczami.
Dlatego dzisiaj przychodzę do was, aby nakarmić was czymś pysznym albo niezbyt.
Coś mi mówi, że po tym pysznym jedzeniu znów zasiądę na jeden dzień w twoim biurze na białym tronie.
Jeśli ci się uda.
Tyle później, że stary narrator znudził się czekaniem i musiał zatrudnić nowego.
To kto zacznie?
Ja!
Jak jeść, to zawsze jesteś pierwszy.
Mm, wspaniały! Skąd wiedziałaś, że lubię pączki?
Wiem o was wszystko.
Wow, ja też chcę. Następna! To chyba wcale nie był pączek!
To co, Żenia, gotowy?
Gotowy. Moje szanse wynoszą pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Mmm, jabłko. Trochę dziwne w smaku, ale ogólnie nie jest tak źle. Jest okej.
Zgadłeś. To zgniłe jabłko, ale da się z tym żyć.
Nie mogłabym powiedzieć, że po tych intensywnych doznaniach pozbyłam się strachu.
Ale za to było fajnie.
Szczególnie dla mnie.
Widziałeś to?
Już wiem, z jakim strachem przyjdzie nam się zmierzyć w następnej kolejności.
Załatwmy to, jak prawdziwi mężczyźni!
Nazywacie siebie mężczyznami? Niezły żart.
Zastanawiam się, co to za strach.
Film grozy!
To chyba tylko twój strach, ja się tego nie boję, ale w zasadzie dotrzymam ci towarzystwa.
One hour later.
Czy to ten facet?
Kto w ogóle dobrowolnie to ogląda?
Mam nadzieję, że po seansie sofa zostanie sucha.
Miej nadzieję. Och, te dziewczyny, płochliwe stworzenia.
Nie to co my, mężczyźni! Te bzdury w ogóle nie są straszne. Dobra, Bogdan, oglądamy.
Czy jesteście gotowi stawić czoła jednej z najczęstszych fobii?
Fobii, gdy już siedzisz na kibelku, a zauważasz, że nie ma papieru toaletowego?
Nie, głupcze, nie psuj mistycznej atmosfery. Mówię o strachu przed duchami i wszystkim, co paranormalne.
Nie ma duchów! Przekonaliśmy się o tym już sto razy!
Dlaczego w takim razie jesteś spięty? Upewnijmy się, sto pierwszy.
A jakiego ducha przywołamy? Może damy pik?
Albo cukierkowego gnoma!
Możemy po prostu przywołać ducha, a kto przyjdzie, to przyjdzie.
A co jeśli przyjdzie duch śmierci?
A ty co, boisz się? Przecież nie wierzysz.
Duchu przyjdź!
Duchu, przyjdź, duchu, przyjdź, duchu, przyjdź.
Duchu przyjdź! Duchu przyjdź!
Ziomeczki, czy nie uważacie, że ogień na świecach porusza się jakby szybciej?
I jakby wiał wiatr! Wygląda na to, że ktoś tu jest!
Ludzie, patrzcie!
Cholera, wychodzę!
Ja też inaczej będę śnić o tych wszystkich zjawiskach paranormalnych. I tak mam problem z moczeniem się.
Ech, słabe uszy. Chyba sam jestem tu tylko odważny. Ale chociaż w sumie, dobra.
Jak łatwo was przestraszyć. Tacy jesteście delikatni.
Moje lęki się podwoiły. Boję się, że pod koniec filmu posiwieję.
Chyba się jąkał.
Ja się nie boję. Te niuanse nie przyćmią mojej charyzmy.
Zawsze mówisz, że niczego się nie boisz, ale w końcu zwiewasz jak każdy.
Bawię się tak, żebyście nie mieli kompleksów i nie uważali się za tchórzliwe parówy.
Teraz to ty okażesz się strachliwym tchórzem. Mam pojęcie, z jakim największym strachem możesz się zmierzyć.
O tak, uważaj, Bogdanku.
Two hours later.
No dobra, uważaj, Bogdan!
Uwielbiam niespodzianki. Mam nadzieję, że to coś fajnego.
Głupotą jest mieć nadzieję, że w filmie o lękach czeka cię coś przyjemnego.
Nie, to zbyt wiele!
No co ty, Bogdanku, to po prostu niewinne.
Niemożliwe, żeby tak duży i dorosły chłopiec bał się jakiejś dziecięcej zabawki.
A wy co, nie widzieliście horrorów, w których takie lalki ożywają i chcą cię zabić?
To wszystko fikcja, a nam wystarczy, że posiedzisz w pokoju z lalką sam na sam.
Miłego wieczoru, Bogdanku.
To tylko lalka. Jak nie będę na nią patrzeć, to wyobrażę sobie, że jej tu nie ma. Eee! Dlaczego na mnie patrzysz? Masz wobec mnie jakieś plany? Odwal się! Przechytrzę cię, głupia Barbie! Tylko mnie nie zabijaj! A, proszę, nie, proszę! Nie, proszę, zostaw mnie! Więc to byliście wy? Ja wiedziałem, że to wy!
O tak, widziałam! Prawie posikałeś się ze strachu!
W sumie nie zdziwię się, jak się zsikał. <laughs>
Pff, tak, po prostu grałem. Bardzo chcieliście mnie przestraszyć i reagowałem, żebyście się nie zdenerwowali po prostu.
Oj, no tak, oczywiście, kłamiesz bardzo przekonująco. Słuchaj, co sądzisz o pomyśle, aby dać Żeni trochę zabawy?
Zabawy? Czy my nie mamy dzisiaj do czynienia ze strachem?
Boże, czyli to prawda, że faceci w ogóle nic nie rozumieją. Mam na myśli główny strach Żeni.
Strach przed łysieniem?
Nie, nie będziemy go golić, chociaż pomysł jest dobry. Ja mówię o klaunach.
Dokładnie! Żenia strasznie się ich boi. Kiedy idziemy do cyrku, on czeka na nas na ulicy z torbami.
Ale teraz nie będzie już mógł uciec.
A little longer than a few minutes later.
A tylko nie to!
Żeńka, co jest? Nie chcesz się z nami pobawić?
Kolejnym numerem będzie piłowanie człowieka. Jak myślisz, kto będzie pełnił funkcję asystenta?
Nie!
Poddał się szybciej niż myślałem.
To prawda, zaoraliśmy go. A to niby po co? Chcecie mnie przestraszyć cukierkami? Bardzo straszne.
A może przestraszysz się, jak powiem ci, że musimy zjeść to wszystko?
Jakie straszne to będzie dla twojej sylwetki!
Jeśli nadal będę jadła tyle słodyczy, to prędzej czy później nie zmieszczę się w drzwiach.
I wtedy na pewno będzie koniec z gimnastyką.
Okej, żyjemy tylko raz.
A few moments later.
Ups, minus jeden. Poddał się tak szybko.
Teraz się boję, czy Żenia będzie w stanie pobiec do toalety, a nie do mojego łóżka jak ostatnim razem.
Wiecie, wszystkie te nasze lęki są przerażające, ale czas przejść do czegoś bardziej realnego.
Na przykład?
Jest coś, czego bardzo się boimy i bardzo nie chcemy, zwłaszcza Nicole.
Masz na myśli koniec produkcji lakierów do paznokci?
Nie, przeprowadzki Waldemara do nas.
Nie, wtedy to ja się wyprowadzę, szczerze mówiąc.
Ale dzisiaj stawiamy czoła naszym lękom, więc musimy się na to zdecydować.
Udowodnij, że nie boisz się niczego, Nicole.
Okej, niech tak będzie. Chodźmy do mamy. Nie mogę uwierzyć, że dobrowolnie się na to zgodziłam. Do kogo tak aktywnie piszesz es em esy, mamusiu? A tak, do przyjaciela.
Nie musisz się ukrywać. Przychodzimy z dobrymi wiadomościami dla was, ale niekoniecznie dla nas.
A to niby jakimi?
Chcieliśmy zaprosić Waldemara, żeby tutaj nocował.
Co, mówicie poważnie? Niestety tak. Bardzo bym chciała. Ale Waldemar pojechał teraz do Afryki, żeby przywieźć mi koraliki z bursztynu i różańce z kryształu górskiego. Ale coś się stało z samolotem i pojedzie autostopem.
Autostopem! Przez ocean!
A, ta, racja, ta poradzi sobie. Nie no, właściwie byliśmy gotowi przyjąć Waldemara, czyli strach pokonany.
Załóżmy, że nie przyjechał, bo się nas bał.
A wiecie, co zauważyłam?
Co?
Omijamy najbardziej oczywisty strach.
Jaki strach?
Zostać ukaranym przez mamę.
O tak, nigdy nie zgadniesz, jak Tania cię tym razem ukarze.
Albo mycie szczoteczką do zębów podłogi, albo składanie skarpetek w kopertę. Jeszcze posortować wedle koloru.
Proponuję zrobić bałagan!
Chodźmy! Dalej, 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 dalej. O, krzesło, tu było krzesło. Okej, myślę, że to op, co rano muszę to składać.
Za co Tania ukarała mnie ostatnim razem? A tak, opakowanie po cukierkach.
Tak. O!
Czy zamierzasz nas ukarać? Tak!
Hurra! Oj, to znaczy horror.
A few inches later.
Czułem, że Tania Zakory zmusi nas do umycia samochodu.
Dobrze, że nie szczoteczkami do zębów.
Dobrze, że to samochód, a nie toaleta.
Mam genialny pomysł. Każdy boi się złamać prawo i pójść do więzienia. A co jeśli naprawdę to zrobimy?
Dokładnie, możemy ukraść samochód mamy. To będzie ogień.
Puh, a co to takiego? Po prostu ukraść samochód.
Aha, a więzienie okazuje się tylko pokojem.
Musimy działać szybko, żeby nas nie przyłapała.
Powiedziałam stać! Chcieliście ukraść samochód? Nie macie nawet prawa jazdy! Wiecie, że to jest nielegalne? Marsz do domu, zdecyduję, co z wami zrobić. Tak, a co z myciem samochodu? Waldemar go umyje, jak przyjedzie z Afryki, albo przypłynie.
Kurczę, to był naprawdę świetny pomysł z kradzieżą samochodu.
Tania pojawiła się w niewłaściwym momencie. Prawie się udało.
Sugeruję, zanim stracimy pasję, aby pomyśleć o tym, jak jeszcze możemy złamać prawo. Zawsze się bałam, że trafię do więzienia.
No i bardzo dobrze, dawaj. Można kogoś ograbić?
Kogo?
Kogokolwiek, wyjdźmy na ulicę i znajdźmy ofiarę.
Zachowujesz się tak pewnie, jakbyś robił to codziennie.
Po prostu przywykłem do tej roli. Lecimy.
Nie musieliśmy długo szukać ofiary.
Ciekawe, dlaczego kręci się tutaj niedaleko naszego domu?
Może się zgubił, a może jest z zagranicy?
Potrzebujemy planu. Ktoś musi odwrócić jego uwagę, a ktoś zabierze walizkę, a potem chodu.
Bogdan i ja odwrócimy jego uwagę. Żenia bierze walizkę, nie ma czasu do stracenia. Wiesz, teraz uważaj, na spokojnie.
Co tak stoimy, na kogo czekamy?
Entschuldigung?
A, Niemiec! Ja, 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 ja.
Ja, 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 ja.
Co? Nie rozumiem, o co wam chodzi. Guten Tag! Zabrali mi walizkę! Uff, to było naprawdę ekstremalne.
Uff, dobrze nas nie złapali. Nie jestem gotowa pójść do więzienia nawet za wyzwanie.
Ale poziom adrenaliny we krwi dzisiaj zdecydowanie wzrósł.
Twelve seconds later.
Ziomki, to jakiś horror! Wyobraźcie sobie, że jacyś szaleńcy ukradli walizkę naszemu krewnemu z Niemiec, tuż obok naszego domu!
Mm.
Lepiej nie wychodźcie na zewnątrz, to może być niebezpieczne.
To są ci złodzieje! Teraz wam się dostanie, gówniarze, szajse!
Nie wytrzymam!
Oh mein Gott!
trzy, dwa, jeden, zero. Jesteście na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A my uciekamy!
A my uciekamy!
Pa, pa!
Pa, pa!
Papa!